Witajcie kochani, na dzisiejszy strawik przygotowałam test zdrapek z miejscowości Będzin. Też to jest na Śląsku, w Gopie, a więc mam jednak staranina, niestety nie udało mi się znaleźć numerem czwartym, ale jest numerem dwunastym. Owocowa eksplozja, czarna perła, na czele z, ze szczęśliwymi liniami, z numerami szóstym i Nie czas umierać i Kocham zimę z dwadzieścia osiem numerem zdrapki, czyli taki jest mój wkład. A więc mój wkład to jest dwadzieścia osiem złotych, tak więc zaczniemy od Kocham zimę. No i czego my tu szukamy? dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, trzynasteczka, dwadzieścia pięć, oboczek, ósemeczka, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden i mamy cztery złote. E, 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 E. Się zgadza. Pierwsze cztery złote jest. No dobra, to teraz szczęśliwe linie. Tutaj jak ta to trzecia linia się nie otworzyła, ale trzy ostatnie symbole zostały do zdrapania. Garnek. No i garnuszka tutaj nie mamy. Pik jest. Jeden. No i ostatnia. Jej symbol to banan, ale czy nam coś daje to, czy nie? Patrzymy. Banan, banan, banan. Jeszcze tutaj drugi. No i niestety nic. Q S. Trudno się mówi. No to co? Nie czas umierać. Teraz bonus. Świat, globus. No dobra. Zobaczymy, czy muszkę znajdziemy. No na razie mamy rekina, motor, lorne, ron, lornetka, lupa, okulary i mamy muchę za pięć złotych. No dobrze, dobrze. E, zegarek bomba. Y, czyli to jest pięć złotych, mamy już dziewięć złotych. No dobra. No teraz ekstra linie. Dwa ostatnie, albo trzy ostatnie, chyba dwa. Jak to toczona linia się nie utworzyła, niestety. Ech, księżyc. No i co z tego wyniknie? Czy Luna nam coś da? Luna. E, to po włosku księżyc, o ile dobrze pamiętam. Księżyc, księżyc. Hmm, hmm, Luna. Luna. No i nam Luna niestety nie daje nic. No i ostatnia nasza deska ratunku to kwiatek. No i co? Zaznaczamy kwiatka, ale nam to nie ratuje sytuacji, a głównie mi. No więc zdrapka pusta, tutaj jeszcze był dzwonek, ale to tam niestety nic, a nic z tego. Ale czekajcie, B B B jest. To gdzieś musiałam pominąć. Kurczę. Parasol. Nie było serca. Dzwonek. Ja jestem gapa normalnie.
Aha, porolki niezaznaczone. Mamy dziesięć złotych. Dobra. Rolki tutaj były, kochani. Sorki, że tak taka gapa jestem, ale no może to się zdarzyć każdemu, bo takiego czoplosa można dostać podczas tych linii. Jak to, to no cztery strapki. Tylko jedna przegrana. No to patrzymy do owocowej eksplozji. Czy ostatnio zostały owocki mi do zdrapania? Jak to, to czy ona linia się nie utworzyła. Yy, wisienka. Czy będzie wisienka na torcie? Zobaczymy. Ananas. Owocki. Aha, aha. No i ostatni. Ja to cytryna. No i z tego wynika, że przegrane. W, W S I. Niestety, no to patrzymy. Czarną perłę, perełki szukamy. Gwiazdeczka, łódź, korona, palemka, samolocik, bank, zamek, samochód, skrzynia i ciekawe, czy tu będzie perła, czy nie. No niestety zegarek. No to podsumowanie jest następujące. Połowa zdrapek, że tak powiem, co, cokolwiek przyniosła, a co to znaczy cokolwiek? To znaczy, że dziesięć złotych, pięć, cztery, dziewiętnaście złotych. Czy jestem w plecy? Eee, dziewięć złotych, no trudno, ale Będzin przetestowałem. Także kochani, do zobaczenia na jutrzejszej premierze zdrapki za pięć złotych. Mam nadzieję, że mi się uda dla Was nagrać premierę. Jakbym nie zdążyła, to wybaczcie mi. Eee, no cóż, no to trzymam kciuki za Wasze drapanka. To cześć, pa pa.